Czas na łowy w lumpeksie w Poznaniu, tym moim pierwszym, tym moim, w którym zaczęłam się w ogóle w lumpeksach ubierać, tak wiecie, na większą skalę, nie tam, że gdzieś od czasu do czasu chodziłam. No i dzisiaj jest czwartek, 55 zł kilogram, godzinę przed zamknięciem, więc towar też już przebrany, prawie że jak już kolejnego dnia. Ale wiecie, dla nas nie ma rzeczy niemożliwych, także zapraszam do oglądania. Tam są totalne skrajności. U nie, Daniel.
Jak nie, to co? Jaka szybka recenzja.
Czy można?
Bo będzie nie chodziła do lumpeksów? Czy jakby postanowiłem, że to biorę.
Ciuchy w lumpeksie są... Na start znalazłam już piękną sukienkę, w ogóle jakie kolory, bo zobaczcie, to jest beż połączony z, ogólnie różne odcienie beżu, połączony z takim delikatnym różem, no przepięknie to wygląda. Zastanawiam się, jak te rękawki mi będą pasowały, bo to jest w ogóle sukienka na mnie, więc ja ją biorę, żeby przymierzyć. O, zapomniałam o koszyku, standardowo. <laughs> Ale co chciałam powiedzieć a propos tych rękawków, że ja nie bardzo lubię, jak jest tutaj tak mocno wycięte pod pachą. A tutaj tak może być. To nie zawsze dla mnie estetycznie wygląda. Zobaczymy, jak to będzie tutaj. Zobaczymy, przymierzę. Ale biorę, bo bardzo ładna. I pokażę wam jeszcze drugą od razu, bo która mi się od razu spodobała. Co prawda to jest za duża na mnie sukienka, ale bardzo mi się podoba. Jest bardzo kobiecy krój. Piękne wykończenie rękawków. Kocham takie. No i w ogóle czerwona w kropki, no bajka. O, kolejną mam, ale ładna. Taka, zobaczcie, wygląda jak... Dziękuję bardzo, dziękuję. Możesz położyć.
Wytrzymam.
Trzymasz. Będziesz tak trzymał? Dobrze. Tutaj jest sukienka z Shein, no niestety, więc ultra fast fashion, ale słuchajcie, ja zawsze powtarzam, że jak Shein to tylko z lumpeksów i naprawdę powtarzam to jak mantrę, może nie w każdym odcinku, ale często. Czy kupuję rzeczy z lumpeksu, czy Shein? Czasem tak. Czy sprawdzam skład? Zazwyczaj tak, ale do rzeczy. Mówię o tym, bo ostatnio w Polsce pewnie, no to jest bardzo głośne, więc pewnie o tym słyszeliście. Bodajże w Warszawie otworzył się pierwszy, nie wiem, czy to outlet, czy sklep. No i generalnie było wielkie boom, ale faktycznie, no weźmy pod uwagę, jak te rzeczy są produkowane. To jest naprawdę ultra, ultra fast fashion. Tam nie pamiętam, czy wychodzi 6000, czekajcie, kolekcji? Czy ubrań? Kolekcji chyba dziennie, gdzie dla porównania chyba w Zarze czy w H&M 10 tysięcy miesięcznie. Tam są jakieś skrajne w ogóle, wiecie, tam są totalne skrajności, więc naprawdę no, nie byłabym za tym, żeby to sprawdzić. Oczywiście każdy ma swoją decyzyjność w tym temacie, ale wracając, ale jednak róbmy, podejmujmy te decyzje świadome, chociaż to przemyślmy, chociaż w małym stopniu. Ale wracając do tej sukienki, to bardzo mi się podoba to, że to jest takie właśnie połączenie jakby sweterka z sukienką. Nie wydaje mi się, żeby to miał być dobry materiał, szczerze mówiąc, nie jest jakiś super przyjemny, jest taki po prostu zwykły, ale niestety nie zweryfikuję tego, bo jest metka wycięta. To jest takie zwykłe, takie cienkie, jak to często w ogóle widzicie, jakie te materiały są cienkie, nie? Nie zawsze, nie zawsze, bo naprawdę mają 100% bawełnę i różne inne takie wiskozy i tak dalej, ale to jest rzadsze niż częstsze, a ja sobie przymierzę z ciekawości tą sukienkę, zobaczę, jak się w ogóle będę w niej czuła, zobaczę, jak będę w niej wyglądała, także zweryfikujemy to i lecimy dalej. Ale pięknie, patrzcie. Za zimę, ale już mam tyle tych swetrów, ale taki wyjątkowy, nie? Mega taki trochę góralski, trochę skandynawski, ładny kolor. Do wygolenia, no niestety, ale nie, dobra, dzisiaj nie patrzę na swetry jakoś tak chyba szczególnie za bardzo, ale tak mnie podkusiło, żeby tutaj podejść, bo mnie ten kolor i wzór właśnie przyciągnął tutaj tak. Ten rękawek. Daniel, dostałam ostatnio w jednym komentarzu zapytanie, czy jestem zakupoholiczką.
<laughs> Jak cię nie...
Ja bym bardziej powiedział pracoholiczką.
Właśnie.
Bo to jest praca.
Właśnie, to jest to, co chciałam powiedzieć, że nie wiem, czy ja na ten komentarz odpisałam, muszę to zweryfikować. Niemniej odpowiadając tutaj, to jak to się mówi, to jest praca jak każda inna, <laughs> ja się pracy nie boję. Jakby to jest jedno z moich zajęć, nie zajmuję się tylko nagrywaniem lumpeksów w życiu, pewnie może ktoś z Was kojarzyć, może nie kojarzyć, ale na przykład prowadzimy z Danielem wypożyczalnię samochodów elektrycznych, prowadzimy elektromobilny sklep z akcesoriami do samochodów elektrycznych. Jaki fajny kombinezon, to by był taki kombinezon na przykład na jogę też. Chociaż te guziczki nie wiem, czy by nie przeszkadzały, ale kozak, piękne to jest, super mi się podoba, bardzo, bardzo, bardzo.
Pamiętasz, że też pisały ci dziewczyny, żebyś pilnowała swojego koszyka?
Biorę. Tak.
Bo to różnie bywa.
Zajmujemy się, kontynuując również na przykład leasingami i ubezpieczeniami do samochodów. Także jeżeli ktoś z Was chciałby kupić sobie nowe autko, albo kupuje, jest w trakcie, albo zna kogoś, kto kupuje, to zapraszamy serdecznie również do nas. No i Daniel też nagrywa na YouTube oczywiście, zresztą ma największy w sumie kanał poświęcony elektromobilności w Polsce, stricte elektromobilności, pierwszy w ogóle jest pionierem elektromobilności w Polsce, także naprawdę zajmujemy się wieloma rzeczami, a lumpeksy to jest taka dodatkowa rzecz i to nie jest związane z żadnym zakupoholizmem, tylko właśnie pracoholizmem.
Praca po pracy.
Kolejną rzeczą, jaką wrzuciliśmy sobie z Danielem na barki.
Ale masz tak czasami, że ci... Ale masz tak czasami, że ci się nie chce już...
Mam, no bo to jest jakby oczywiście, że czasem mi się nie chce, to tak jak się czasem nie chce iść do pracy, jakby jeżeli my, nie wiem, powiedzmy, że każdy ma, nie wiem, średnio ile godzin na dobę, ile pracujecie?
No nieważne, chodzi o to, że po prostu to nie jest tak, że Damaris chodzi, bo chce cały czas kupować jakieś nowe rzeczy, tylko po prostu chce tworzyć, tak, content, tworzyć historię.
<laughs> Bo my tak z 15. Tylko content tworzę. Tworzyć historię lumpeksową, dokładnie, i promować lumpeksy w Polsce. Więc tak, to jest taka jedna z moich misji, bardziej też związana, a właściwie głównie związana z ekologią, bo jednak trzeba przyznać, że branża odzieżowa jest drugą najbardziej zanieczyszczającą naszą środowisko zaraz po branży ropy naftowej, więc no co wam mogę powiedzieć? Warto te lumpeksy jednak promować, jak widać. A przy okazji to znalazłam ekstra fajne spodnie. Patrzcie, jakie super. Mega fajne, białe. Tylko tak, to są niby na mnie w sumie spodnie nawet. Patrzę, jaki one mają stan, bo tutaj zobaczyłam, że są takie delikatnie zżółknięte.
Fajne to jest, no.
Mega, nie? To, ty lubisz tak, trochę do tych, podobne do tych twoich lnianych, nie?
No. Tak, ja podobne do moich.
Tutaj są zżółknięte, ale myślę, że to by zeszło nawet.
Ale to sobie zakryjesz czymś.
Właśnie chciałabym, zastanawiam się, czy to by zeszło, do tego o tym głośno mówię. U nie, Daniel, zamek jest jeszcze do tego zniszczony.
Jak nie, to Co? No to...
Nie, to już za dużo. Nie, jeżeli mam ryzyko...
Memory 5, babcia.
<laughs> Nawet jeżeli miałabym zaryzykować z tym, nie, to zamek jeszcze to za dużo już. Dobra, aha, bo tu już są swetry, czyli ja tak to, wiecie, to tak pobieżnie przejdę. No to teraz taki średnio swetrowy okres jest, chociaż nie rezygnuję z tego, jak widać. Zwykle nigdy praktycznie, zazwyczaj staram się przejść w lumpeksach wszystko. Przede wszystkim dlatego, że jakby nie kupuję konkretnie, a też fajny sweterek, nie? Taki trochę powyciągany, ale mega fajny. Chyba taki krój ma w sumie.
Bo w lumpeksie nigdy nie wiadomo, na co fajnego możemy trafić, nie? I teraz tych swetrów jest co prawda mniej, wiadomo, bo to nie ten sezon, ale gdzieś tam pobieżnie jednak warto spojrzeć.
Ale jedziesz z tymi swetrami?
No ja jestem lumpeksowym sprinterem, z tym trzeba mieć w sobie ten pośpiech, nie? Jak się tyle rzeczy chce robić w życiu, to no niestety trzeba się <laughs> śpieszyć. Chociaż ja zawsze przyjmuję zasadę, że wystarczy, że mam szybkie nazwisko i śpieszę się powoli.
Taka szybka recenzja tutaj miejsca. Fajnie jest, że jest krzesło. Jest tutaj widoczek, więc można sobie tutaj posiedzieć i pooglądać, co się dzieje na Dąbrowskiego w Poznaniu. Dużo przestrzeni, <laughs> trzy przymierzalnie. No powiem ci, podoba mi się to.
Wiesz, ile ja w tych przymierzalniach się nastałam kiedyś?
Nie wiem, jaka jest odzież, ale miejsce spoko.
Wiesz, patrzcie.
Wiem, bo ty zaczynałaś swoją historię.
No kurczę, prześwietny, tylko znowu teraz taka kwestia, że ja bym go wzięła nawet, tylko mając już tyle swetrów, ja od razu patrzę na takie kwestie, że na przykład on jest dla mnie mało praktyczny, bo to jest już gruby golf, nie? I teraz tak, na przykład gdyby to był, to byłby mógłby być, to jest wielkie, to jest SK, ale to jest zrobione, aha, czyli to jest zrobione na taki krój, ale fajne, zobaczcie, takie ala guziki, o Jezu. No i teraz to jest, problem jest taki, tego typu, <laughs> że tak, ja jestem zmarzluchem. Jak ja bym ubrała taki golf, to ja bym musiała mieć pod spód podkoszulek, a to już nie będzie fajnie wyglądało z podkoszulkiem. No bo chyba, że założę taki podkoszulek również z rękawkami, żeby jakby po całości było to samo, ale musiałby być to taki long sleeve, cieniutki, jakiś takim kolorze cielistym, nie białym, bo to by brzydko wyglądało, nie ciemnym, bo to też by brzydko wyglądało. Myślałam, że tam kot leży, <laughs> ale to nie kot na tej półeczce tam.
Gdzie? Ty wszędzie koty widzisz.
Zobacz, to czarne tam, jakby jak uszy. Trzecie od góry. Taka w kratkę, takie kolorowe i taki kot.
No nie wiem, mam za mocne soczewki chyba i zbyt dobrze widzę.
A znowu na przykład dla mojej mamy wydaje mi się, chociaż jakby była taka mroźnia, ma to jeszcze spoko, ale znowu on by mógł być trochę za gruby, chociaż nie, ona też teraz nosi takie grube. I ona jest osobą, której się robi ciepło szybciej niż mi, jest mniejszym zmarzluchem i ona by mogła pod spód nic nie zakładać. Słuchajcie, ten golf to jest chyba nowy, bo jest takie coś od nowości, to jest w ogóle Zara. Bardzo mięciutki, jest przyjemny. Ciekawe, czy tutaj jest metka jakaś z wewnątrz, co to jest? Co nam tutaj ta Zara proponuje? Proponuje nam akryl i poliester i poliamid. No grubo. No kombo po prostu, co wam mogę powiedzieć? Nie, ale bardzo, bardzo ładny, przyjemny, mięciutki, super. Ale gdyby nie, ale te dziury dla mnie, no dyskwalifikują go, bo nie nosiłabym go pewnie, bo bym w nim po prostu marzła. Znalazłam takie spodnie, takie prążkowane, ja to bardzo lubię takie i przymierzę je, bo niby wydają mi się jakieś takie duże, chociaż nie, nie są duże, zobaczcie. O, to jest, w ogóle to jest rozmiar XS i no, powinny być dobre, a czy nie będą za bardzo obcisłe? Nie, chyba nie będą, chyba będą właśnie idealne, także zobaczymy. Fajny kolor, co? Uwielbiam taki kolor, piękny jest. W ogóle fajnie ten materiał tak jakby delikatnie połyskował. Bardzo mi się podoba ten efekt.
Jak ci się podoba dzisiaj?
Spoko. O, kolejna chyba fajna rzecz, tylko pytanie, czy na mnie od razu zerknę. 32 na 34. Taka znowu dziękowa, ale tylko do golenia. Kolor ciekawy, co?
To czy można powiedzieć, że gdyby nie ten lumpeks, to byś nie nagrywała?
Wiesz, o czym pomyślałam? Czy można...
Bo byś nie chodziła do lumpeksów? Czy gdyby tu go nie było?
Można by było zaryzykować może to stwierdzenie, bo ja się tutaj...
Bo raczej byś nigdzie indziej nie chodziła, nie? Dlaczego tu weszłaś w ogóle pierwszy raz? Szłaś na pocztę, po pączki, do Rossmanna?
Boże, pierwszy raz, to jest takie trudne pytanie. A może właśnie do Rossmanna? Może nie...
Właśnie mi się wydaje, że to gdzieś przy okazji weszłaś, idąc gdzieś.
Możesz mieć rację, bo to jest tutaj obok Rossmann faktycznie. Mogło tak być, nie pamiętam dokładnie, ale pamiętam, że byłam pierwszy raz i mi się spodobało. Potem przyszłam drugi raz. No i to dosłownie tutaj, bo na Słowackiego mieliśmy biuro Kancelarii Rachunkowej Antares swoją drogą. Jeżeli jesteście przedsiębiorcami, prowadzicie firmę, to zapraszam Was serdecznie do Kancelarii Rachunkowej Antares, która pomoże Wam poprowadzić księgowość, kadry, pomóc Wam w jakichkolwiek tematach związanych z rachunkowością, finansami i biznesem, które teraz przeniosło się ze Słowackiego na Kraszewskiego, więc tutaj bardzo blisko przy rynku Jeżyckim. No i jesteśmy właściwie na Dąbrowskiego teraz, więc wszystko jest tutaj obok. I faktycznie tak sobie poszłam raz, drugi w trakcie pracy jako przerwę i tak się trochę, można powiedzieć, wkręciłam w to, bo zobaczyłam, że wiecie, mogę przyjść do lumpka, znajdować super rzeczy, mieć naprawdę dużo więcej w szafie możliwości wyboru, ubierania się na co dzień. Ja wam powiem, że ja teraz mam taką obfitość, jeżeli chodzi o te ciuchy. Ja jestem za to mega wdzięczna, bo co prawda też bardzo dużo wystawiam na Vinted, przy okazji was tam zapraszam, bo muszę robić jakiś tam przemiał, bo mimo że poszerzyłam faktycznie moją szafę dość mocno, to ona i tak zaczyna się powoli znowu zapełniać, więc no nie mogę sobie pozwolić na to, żebym miała po prostu zaraz w domu drugi lumpeks. <laughs> A więc muszę też te rzeczy jakby rotować, dlatego wystawiam na Vinted, kupuję nowe, wystawiam na Vinted i tak dalej. Wtedy faktycznie zauważyłam, że za małe pieniądze mogę mieć super rzeczy i tak właśnie podchodzić rano do szafy i nie mieć takiego poczucia, o matko, nie mam się w co ubrać, tylko o Jezu, ile ja mam super ciuchów, ile ja mam dzisiaj możliwości do wyboru. No i właśnie tak mam i wtedy tak to bardzo poczułam, że zaczęłam sobie po prostu tam czasami raz w tygodniu, czasami rzadziej, czasami częściej, bardzo różnie jak miałam możliwość, wychodzić i no i tak się wkręciłam faktycznie w te lumpeksy, no a potem już poszło.
Włożyłaś spodnie, chciałaś coś o nich powiedzieć. Zagadałem cię.
A, włożyłam faktycznie. No jestem godła, jestem. Albo nie, może nie inaczej.
Patrz, jak na ten...
Nie jestem, tylko potrafię być.
Pracownicy na szelu.
O, faktycznie. <laughs> Kto chce. A ja przy okazji fajna spódniczka też, tylko niestety za dużo na mnie fajna. Wiesz, o czym pomyślałam? O tej bluzie, co teraz dostałam od ciebie Tesli, tej crop topowej. Ona jest w takim kolorze, prawda? Tylko że no, naprawdę jestem zmęczona już tym goleniem, bo sporo, może nie dużo, ale sporo rzeczy faktycznie co jakiś czas kupuję do wygolenia. No i muszę to robić. <laughs> Ale kurczę, mega fajnie by wyglądała ta bluza. Mam taką, od Daniela dostałam Teslową, w sensie z Tesli, by Tesla bluzę, taką właśnie w takim kaki kolorze. Taką, miała taki ściągacz tutaj, gumkę i ona jest właśnie taka krótka, crop topowa i ma fajny kaptur i mega by mogła dobrze współgrać z tą spódniczką, bo ma chyba identyczny kolor. Także dobra, przymierzę, zobaczymy, jak będzie wyglądała. Czy warto ją ogolić? Męskie czy damskie? Mężu, na ciebie. Elka to jest. Kurde, chyba za mała. To może jest...
Nawet mi się nie zapiął.
No, to może to jest damskie, no, damska elka.
Ale to masz damska Elka.
Szkoda, no.
Szukam czegoś takiego już od pierwszego sezonu Lumpeksu Damaris.
Dawna. <laughs> Właśnie.
A no, ja ostatnio taką kupiłam na siebie, ale ta moja jest... O, Daniel? Ale nie, 4XL, uhuhu. Ale to jest damska, tu widać damska. Proszę mężu przymierzyć tę kurtkę. To jest Mountain Warehouse.
No to kojarzę.
Przeciwdeszczowa, taka właśnie teraz na jachty, na które jutro swoją drogą wyjeżdżamy i nie będziemy już w domu, ale możesz wyprać u teściowej.
I w sumie... Ale wiesz, jakby ja nie mam problemu, żeby założyć, bo to nie jest, nie wiem, koszulka czy coś, tylko kurtka, nie?
No tak, ale i tak, wiesz, cały dzień będziesz to tak...
Fajne.
Wiadomo, że tutaj też ciuchy w lumpeksie są...
Ja już jakby postanowiłem, że to biorę, zanim to założyłem, żeby nie było.
Tak?
No, bo teraz jedziemy
Sztos!
na Mazury, pływamy w Mistrzostwach Polski Influencerów i bronimy tytułu mistrza, bo w zeszłym roku wygraliśmy. I w niedzielę schodzimy z jachtu i w poniedziałek idziemy do Chorwacji znowu na tydzień na jacht, więc na pewno się przyda coś takiego, bo jest cienkie.
Ej, kaptur można schować też do tej stójki. Mega idealna, przeciwwiatrowa, przeciwdeszczowa.
A właśnie Hubert przed chwilą wysłał, nasz przyjaciel, który z nami płynie w regatach, że 26-27 stopni będzie, więc
Tak, ale to idealna jest taka kurtka, bo ona jest cienka, a jak będzie wiało, to tylko taką kurtkę po prostu od wiatru, żeby cię ochroniła, zarzucasz.
to jest trochę taka, wiesz, ale to pozadzierane, ale to...
No nie, to ja ci te nitki poobcinam. Ja ją dokładnie przejrzę, ale wydaje się okej.
Wiesz, że ile to będzie kosztować?
55 kg, nie wiem, 20 zł?
Wiesz, że to waży?
Ile?
Nic.
No to mówię, że z 20 zł tak na oko. No, a nowa kurtka?
Będzie...
Jestem ciekawa, trzeba sprawdzić. Wejdź na stronę albo tam na jakiś Zalando czy coś.
Dobra.
Mountain Warehouse. O, widzisz coś takiego?
No coś takiego?
Waterproof.
700?
700 zł. Kurde, jesteś lepszy ode mnie, tak jak ja ostatnio znalazłam.
To jest za 200 jakiś warehouse. Soft shell to jest, nie? No 2-3 stówki.
No, 3 stówki tutaj.
Bo to już są kurtki takie.
Grubsze.
A to jest takie właśnie...
Takie cieńsze.
No, dwie stówki.
To i tak dobrze.
Za dwie dyszki.
<laughs> A tutaj właśnie, patrz, Daniel, do męskich doszliśmy.
Strzelam. Nie, koszulek nie.
A ja, ile ty miałeś, pamiętasz, ile ty miałeś stąd koszul?
Stąd tak, no.
Mnóstwo, mnóstwo. Ja tutaj po prostu praktycznie za każdym razem jak byłam.
Ale koszuli nie szukajmy dzisiaj. Bo musimy zaraz zamykają, więc chodź, idziemy na twoje i przymierzalnię.
To mi się też podoba. Nie na mnie rzecz, ale fajna. Podoba mi się taka, kurde, co to jest w ogóle? To jest, nie wiem, to bluzką to ciężko nazwać, jakby kardiganem też ciężko to nazwać. Wiskoza 47, poliamid 28, poliester 25. Czyli pół na pół materiał. Daniel, jakie buty wyczaiłeś.
No bo one mi pasują do ciebie.
No ciekawe, co ma duże na mnie.
Są...
O, patrz, twój ulubiony Asus, dlatego ci się podoba.
Asus. Ej, ale mega są. Jaki rozmiar?
<laughs> Duży i nie mam skarpetki.
Do ciebie pasuje, bo ty lubisz takie dziwne, ale oczojebne.
No i nie taki duży.
<laughs> Tak jak teraz nawet, wiesz jak to wygląda w kamerze?
Ale za szerokie będą.
Jak tak na dole było i tak się świeciłaś.
Tak?
No.
Nie wiem, nie ma tu rozmiaru właśnie, ale ja widzę, że na moją stópkę ja mam 36 rozmiar, więc... Ciekawe, ciekawe, nie powiem, że nie.
Koszyk po drodze.
A gdzie jest?
Tu po lewej.
A. <laughs> O, jeszcze tutaj ostatnie. Ostatnie i idziemy do przymierzalni.
Idziemy. Są takie hollywoodzkie.
Tak. Długie, takie <laughs> hollywoodzkie. O!
No tak.
O nie, duże, ale zobaczcie, jaka ładna sukienka.
Jak taki, jak się nazywa ten ptak, co tak, nie, co tak, taki ma paw!
Feniks. Orzeł.
Pawi ogon.
Sroka.
Piękna sroka. Kogut. <laughs> Gołąb. Też ładna.
Kukułka.
Skowronek.
<laughs>
<laughs>
Dobra, koniec.
Koniec. Piękny kolor. Tylko duża znowu też na mnie. Super jest ta sukienka. O matku, kochałabym ją totalnie. Jejku, uwielbiam takie, jak ja kocham w takich chodzić. Elka, no. Dobrze. Chodźmy w takim razie do przymierzalni, bo mamy 24 minuty do zamknięcia.
Daj mi tą kurtkę moją, ja sobie ją zważę, zobaczę, ile kosztuje.
Dobra. No.
29 zł.
Drogo, Daniel. Przesada.
Drogo, no naprawdę, spodziewałem się 15 bardziej, no.
<laughs> Nie no, super kurtka, naprawdę. Tylko wiesz, że będziesz musiał ją wyprać, jeżeli chcesz ją wziąć. W sensie teraz, na regaty influencerów.
Tak. A co to jest?
Tak, to jest brudek, widziałam to już. A ja chciałam powiedzieć, że ta spódniczka mi się podoba, bardzo ładnie leży. Ja ją wezmę w takim razie. Mimo że tutaj trzeba, no, chwilę poświęcić. Na szczęście nie jest ona jakoś tam super bardzo. No ale i tak trzeba całą przelecieć golarką. Ale fajnie wygląda, nie? I zobaczę w domu, czy będzie pasowała do tej bluzy. Wydaje mi się, że bardzo. W razie gdyby nie, to tak czy siak na pewno do czegoś będzie pasowała. Lubię takie bardzo mięciutko. Jestem w spódniczce, czuję się kobieco, fajnie, wyglądając. Czuję, że wyglądam fajnie, a jest mi totalnie wygodnie, jakbym była w dresie przed telewizorem, więc to jest idealne połączenie. A te totalnie nie. Bardzo się odznaczają majtki, mimo że mam bezszwowe. To tak jakby się, tak wiecie, rolują na górze i to tak brzydko wygląda. Są za krótkie, za bardzo opięte, więc po prostu jakby może rozmiar za małe.
<laughs>
I ja tak patrzę, ty siedzisz i myślałam...
Tak widzę właśnie, Damaris mówi do mnie, myśląc, że mam kamerę, a to niespodzianka, proszę bardzo, iść się pokazać.
Okej. No nie ma co pokazywać tak naprawdę, bo mi się nie podobają, nieładnie w nich wyglądam. To nie to.
Nieść, jakbym to powiedział.
Nine.
Nein. Ostatnio uczę się niemieckiego i bardzo dużo takich słówek wtrącam.
Tym się czuję prześwietnie. Jejku, to jest takie...
Fajne, takie właśnie na ten, na wyjazd nawet, nie? Na jacht właśnie.
No właśnie, takie...
Takie śpioszki trochę, nie?
Jakbym w śpioszkach była, tak?
<laughs>
To nie. To nie wygląda fajnie. No i cieszę się bardzo dobrze, bo materiał w ogóle jest też taki do kitu, więc nic, co by miało mnie tutaj urzec, nie występuje.
Nie no, jest spoko.
No ale nie czuję się tak.
Dajcie znać, co myślicie, mi się podoba.
Na ile mi się podoba, mi się nie podoba.
Tylko to wiesz, z drugiej strony mogłabyś sobie kupić taką spódnicę i do tego sweter jakiś, których masz miliony.
No tak, ale to tak wiesz, fajnie, że tutaj ci nic nie wyjdzie, nie musisz nic poprawiać, jesteś w sukience.
Mi się podoba ogólnie.
No to nie jest to brzydkie.
Nie wiem, jakby...
Jakbyś na Wigilię mogła iść.
Na Wigilii.
Firmową na przykład.
Jaką? Firmową?
Firmową, no bo na rodzinną to tak zbyt mało eleganckie chyba.
Nie. Nie, tak czy siak nie biorę. Możecie w sumie też dać swoją opinię, jak wam się podoba ta sukienka. I tutaj nie mam się za bardzo co nawet zastanawiać nad tymi rękawkami, bo ona i tak tutaj jakoś nie za dobrze leży.
Nie, to nie fajne.
Tu jest tak jakoś tak tutaj coś ten. Ale właśnie nie lubię takiego efektu, o, takich wyciętych pach. To jest tak wygląda jakby... <laughs> Nieestetycznie to jakoś wygląda. Albo całe normalnie odsłonięte, albo jakby dużo lepiej by wyglądał normalny rękawek, albo taki już całkiem tutaj, o tak. O, zobaczcie! No kurde, patrzcie, ile lepiej wygląda ta sukienka tutaj.
Memory 5, babcia.
Numer 5 babcia. Ale nie, nie biorę. No dobra, za wszystko wyszło 52 zł i 36 groszy, z czego prawie 30 zł twoja kurtka, tak?
Najdroższa moja kurtka, no.
Czyli reszta tam, co, 20 zł, coś takiego, trochę ponad. Bardzo fajne rzeczy, mega jestem zadowolona z tego kompletu w ogóle. No to jest taka rzecz, że wiecie, no raczej na co dzień do miasta w tym nie pójdę, <laughs> niekoniecznie. Chociaż w sumie znając mnie, kto wie, kto wie, ale żeby się czuć wiadomo komfortowo, no to pewnie to będzie taka rzecz, którą będę gdzieś tam na luzie, na przykład, o, na przykład joga w niej będzie jednak wygodna, wydaje mi się, że będzie bardzo wygodna, bo było to bardzo komfortowe, jak to założyłam. Na wakacje, no właśnie na jachcie, co powiedzieliśmy, to na pewno super w takich miejscach, wiecie, i w przestrzeniach, gdzie się czuję swobodnie, w domku też, no super taki kombinezonik, totalna wygoda i no i to jest bardzo dla mnie ważne, żeby właśnie wygodnie było. Tak jak nawet jestem na przykład w tej sukience, oczywiście jest z lumpeksu jakby inaczej, to jest to taka powiedzmy elegancka sukienka bardziej, no taka casualowo elegancka, ale czuję się w niej tak totalnie komfortowo, jakbym nic na siebie nie miała. Ta spódniczka również, mam nadzieję, że uda mi się dobrać ją do tej bluzy, o której Wam wspominałam. No i kurtka Daniela, uważam, że to jest najlepszy zakup, tym bardziej, że najbliższe no półtora tygodnia w sumie spędzimy na wodzie, blisko i w Polsce, na Mazurach i w Chorwacji, więc szybko ją wypierzemy jeszcze dzisiaj i Daniel będzie mógł z niej korzystać w razie potrzeby. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie, dajcie znać, czy odcineczek Wam się podobał. Subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Zapraszam Was też na moje inne social media, bo mam TikToka i mam Instagrama, także nie tylko tutaj jestem <laughs> na bieżąco. W takim razie, jak zawsze, zakończając, zapraszam Was do subskrypcji dobrych wibracji, do całowania tych, których kochacie i do podążania za życiem, jakiego pragniecie. I do zobaczenia następnym razem. Pa! Czas na nową dostawę. Co Wam mogę powiedzieć? Najdrożej, czyli patrzcie to! Bo jest to pokazać mocno, tyłeczek będzie tak tutaj.